Tamta dziewczyna mieszka parę myśli stąd. Tej samej strony przypomina mnie, ale ma siłę, jaką miewa mało kto. A kiedy trzeba, umie głośno mówić nie. Czy na pewno, czy już znasz ją? Ona nie chce być taka sama jak ja, nie zna granic i nie zamierza się bać, nie zatrzyma się, kiedy ty będziesz chciał. Ona nie chce być taka sama jak ja. Którą z nas chcesz kochać, którą z nas? Tamta dziewczyna, tak mało o niej wiesz. Ma siłę, by marzyć, i tak zazdroszczę jej. Bo właśnie taką byłam, nim przyszedłeś tu. I w głowie wciąż jeszcze mam tyle snu. A razem dawno już nie dotykamy gwiazd. Tamtą dziewczynę mogę stać się jeszcze raz. Ona nie chce być taka sama jak ja, nie zna granic i nie zamierza się bać, nie zatrzyma się, kiedy ty będziesz chciał. Ona nie chce być taka sama jak ja. Którą z nas chcesz kochać, którą z nas? Tamta dziewczyna, tak mało o niej wiesz. Ma siłę, by marzyć, i tak zazdroszczę jej. Ona nie chce być taka sama jak ja, nie zna granic i nie zamierza się bać, nie zatrzyma się, kiedy ty będziesz chciał. Ona nie chce być taka sama jak ja. Którą z nas chcesz kochać, którą z nas? Ona nie chce być taka sama jak ja, nie zna granic i nie zamierza się bać, nie zatrzyma się, kiedy ty będziesz chciał. Ona nie chce być taka sama jak ja. Tamta dziewczyna, tak mało o niej wiesz, ma siłę, by marzyć, i tak zazdroszczę jej.